Dzień dobry, nazywam się Sandra Brożek, jestem właścicielką Centrum Fizjonika. Znajdujemy się w Strzelcach Opolskich przy ulicy Strażackiej dziesięć. W naszym centrum uzyskacie Państwo profesjonalną pomoc fizjoterapeutyczną, odzyskacie siły witalne i zregenerujecie swój organizm. Stosowanie terapii naturalnych pomaga utrzymać organizm w zdrowiu i harmonii. Warto korzystać z niej, aby zapobiegać chorobom, ale też w stanach nierównowagi energetycznej. Terapie naturalne, które oferujemy, pobudzają ciało do samoregeneracji. Dlatego też przyspieszają wychodzenie z ostrych bądź przewlekłych dolegliwości bólowych. Wykorzystujemy wiedzę z tradycyjnej medycyny chińskiej, jak również z działu medycyny energetycznej. Strefa ta obejmuje także zabiegi relaksacyjne. Umiejętne wchodzenie w stan relaksu wspomaga redukcję stresu i usuwanie jego negatywnych skutków w organizmie. Działa stymulująco na nasz układ nerwowy, dlatego poprawia zasypianie i jakość snu. Wycisza i harmonizuje. W centrum znajdują się trzy strefy: strefa fizjoterapii, strefa zajęć grupowych oraz strefa terapii naturalnych. I dla tej ostatniej strefy nawiązaliśmy dla Państwa współpracę z programem lojalnościowym Stamper, gdzie możecie Państwo zbierać pieczątki i odbierać nagrody.